Masz sześćdziesiąt cztery techniki i myślisz, że to daje ci bezpieczeństwo na ulicy? A co jeśli twój napastnik będzie miał sześćdziesiąt pięć technik? To trochę tak, jakby wysłać cię na wojnę z pistoletem, z jednym naładowanym magazynkiem i powiedzieć: tyle na pewno wystarczy. A co jeśli napastnik trenuje sporty walki i nie będzie atakował chaotycznie? Będzie punktował, będzie walczył taktycznie, będzie rozgrywał napaść, jak partię szachów.
Będzie wpierdol.
I jeszcze ten mit, że nie warto trenować kopnięć obrotowych, bo na ulicy przecież one nie działają, są nieskuteczne. Okej, te sześćdziesiąt cztery techniki są wspaniałe, bardzo dobre, ale może się okazać, że to nie wystarczy. I wtedy każda dodatkowa technika, którą się nauczyliście, którą wrzuciliście do swojego arsenału, może być na wagę złota. A więc nie zamykamy się w czterech ścianach. Rozwijajmy swoje umiejętności, trenujmy jak najwięcej. Opanujmy kilka technik do perfekcji, ale miejmy zawsze plan B na czarną godzinę. Nie neguję żadnych systemów, sztuk walki i sportu walki, ale neguję aroganckie zachowanie niektórych pseudomistrzów, pseudotrenerów. Nie zamykaj się, ucz się od innych, rozwijaj arsenał, bądź gotowy. Miej plan B. Us!